Są postulaty, wnioski i oświadczenia radnych. Także jeśli są pytania do sprawozdań, to w tym punkcie. Więc jeśli Państwo radni mają pytania, to proszę. Pani radna Jarząbek.
Dzień dobry, witam serdecznie panią burmistrz, kolegów i koleżanki radnych oraz mieszkańców Kobyłki. Ja tak właściwie to mam pytanie do pana kierownika tak tradycyjnie, czy coś się zadziało z tymi dziurami w ulicy Królewskiej, Skorupki, Rondo Cudu nad Wisłą, tak? Bo to już wielokrotnie było zgłaszane, ale dziury dalej są.
To tak tylko krótko powiem, tak zostały zlecone do realizacji.
Jeszcze raz, spokojnie.
Doleciało.
Pan kierownik powiedział, że zostały zlecone do realizacji. Ja się podpytam o ulicę